I ci nieliczni, którzy twierdzą, że Glock to całkiem przystojny, elegancki pistolet, i ci w większości, co mówią, że to pokurcz, paskuda, karaczan, kanciaste, nie wiadomo co i potwarz dla całego pistoletowego rodu, zgadzają się bez wahania. Drugiego, tak łatwego w kustomizacji, w umajaniu pistoletu jak Glock obecnie na rynku nie ma. Bo wszelkiej maści, ceny, jakości gadżetów, bajerów, przedłużek, stopek, magazynków, przyrządów celowniczych, mechanizmów spustowych, sprężynek, dźwigienek, zatrzasków, płytek, okładzin, oklein do Glocka w bród. Nic tylko przebierać, wybierać, kupować, instalować i cieszyć się prawie nowym pistoletem. Wśród całej tej sfory, całej plejady różnych urządzeń, szczególne miejsce i chyba najwięcej dyskusji, kontrowersji wzbudza nie jakiś wypasiony w kosmos magazynek na sto sztuk amunicji, są takie, nie jakieś przyrządy celownicze, co to nie mają tylko opcji wodotrysku, a kosztują tyle, co połowa albo dwie trzecie nowego Glocka, ale taka oto niewielka, niepozorna kosteczka. Niby nic, a jednak cicha woda. Zainstalowana w miejsce płytki oporowej na tylnej ścianie Glocka pozwala zmienić naszą na przykład siedemnastkę, no może nie w pełnej krwi, rasową, maszynową osiemnastkę, ale w takiego Glocka siedemnaście i pół. Bowiem Glock z taką właśnie kosteczką magiczną pozwala prowadzić ogień nie tylko w trybie automatycznym, samopowtarzalnym, czyli na skróty mówiąc takim, co to tyle razy strzelimy, ile razy ściągniemy język spustowy, ale także w trybie full auto, automatycznym, samoczynnym, czyli takim, w którym za jednym pociągnięciem spustu możemy oddać kilka, kilkanaście, a jak pojemność magazynka i wyobraźnia, i fantazja pozwolą, to i kilkadziesiąt strzałów. Moc! Warto powiedzieć, taką kostkę wedle polskiego prawa można kupić. Na przykład na Allegro są takie oferty. Można ją wyprodukować oraz sprzedać. Można ją też mieć. Ale zainstalować nawet na sucho, aby sprawdzić, czy pasuje, czy umiemy ją tam wrazić, nie wolno. To jest zakazane i całkiem zresztą słusznie.
No ale prawo sobie, ciekawość sobie. Więc postanowiliśmy przetestować, jak działa ów gadżet. Zrobić to oczywiście poza granicami Polski, a nawet Unii Europejskiej, podczas jednej z naszych wizyt do jednego z mniej lub bardziej militarnych ośrodków szkoleniowych położonych hen hen daleko stąd. Tam z pomocą lokalnych instruktorów na lokalnym sprzęcie przygotowano nam konwersję Glocka do wersji właśnie automatycznej, samoczynnej, a myśmy tylko z tak przygotowanego sprzętu postrzelali. Co z tego wynikło? Zobaczcie. Mam nadzieję, że ten materiał nieco unikalny jak na polski strzelecki YouTube spodoba Wam się, a przynajmniej Was zainteresuje. Moduł konwersji obejmuje trzy luźno połączone elementy. Sprytny języczek z okrągłym wcięciem, rzecz de facto ogarnia całą robotę. Bolec ze zwężeniem w czterech piątych długości będzie pełnić funkcję przycisku selektora ognia oraz bloczek, który trzyma je w kupie i lokuje we właściwym miejscu. Bloczek ma w sobie dwie komory, szerszą, ale płytszą i węższą, ale głębszą oraz przechodzący na wskroś otwór. Montaż konwersji jest prosty jak sami wiecie co. Wystarczy wprowadzić bolec do bloczka, tak aby jego wycięcie znalazło się na wysokości głębszej, choć węższej z dwóch komór. Biorę sobie bolec, biorę bloczek, otwór jest widoczny, umieszczam jedno w drugim, wyrównuję, gotowe, nie bolało. Następnie przekręcam bloczek z bolcem, tak aby było widać, co w środku się święci. Biorę sobie jęzorek, obracam go, wprowadzam jedno do drugiego i co? Gotowe. W tej chwili, umieściwszy taką konwersję, tam gdzie normalnie spoczywa płytka oporowa na tylnej ścianie zamka, będę mógł ruchem selektora ognia, jego przycisku, tego bolca, zmieniać tryb pracy broni z automatycznego samopowtarzalnego na automatyczny samoczynny albo odwrotnie, wedle woli. Także wygląda z tyłu, a tak chyba najbardziej spektakularnie z boku. Jak zainstalować takie cudo w Glocku, to tego nie pokażę. Jak mówiłem, jest to czynność wedle polskiego prawa zabroniona, zakazana. No a kto jak kto, ale strzelec to prawa przestrzegać powinien.
Lokalny rusznikarz na lokalnym Glocku siedemnastym generacji czwartej zainstalował magiczną kostkę zdolną przerobić Glocka siedemnastego, no może nie w osiemnastkę, w coś w rodzaju siedemnaście i pół. Będzie prowadził ogień w trybie automatycznym, samoczynnym. Glock z taką kostką wygląda jeszcze paskudniej niż normalnie, kanciasty, brzydki, no ale jak ktoś ma Glocka, to nie po to, żeby ładnie wyglądał, ale po to, aby dobrze strzelał. Jak będzie, zobaczymy. No nie jest to pełnokrwisty, rasowy pistolet maszynowy. To taka przeróbka Glock siedemnaście i pół. Pracował w trybie automatycznym, samoczynnym, ale no nie ma co porównywać go z M P pięć, Glauberytem, Skorpionem czy czym tam jeszcze innym. Pierwsze strzały padały tam, gdzie trzeba, dwa powiedzmy z serii, ale kolejne już znacznie gorzej wyrywały się w prawo ku górze. Broń jest nerwowa, skacze, chrobocze, ma bardzo wysoką szybkostrzelność, około tysiąca trzystu strzałów na minutę. W porównaniu z P pięć, osiemset strzałów to bardzo dużo. No i jest trudna, kiedy próbujemy ją utrzymać. Strzały kolejne uciekają do góry. Może to zresztą nie był też problem samego Glocka, przerobionego tak trochę amatorsko, tylko mój własny. W Polsce nie wolno tego rodzaju oczywiście przeróbek wykonywać. Nie miałem wprawy z pracą z Glockiem w takiej właśnie opcji. Gdybym poćwiczył, może byłoby lepiej. Pierwsze próby przyniosły nam sporo radości, uciechy, ale też nieco frustracji. Frustracji, bo choć bawiliśmy się szampańsko, to wyniki naszego strzelania, delikatnie mówiąc, odstawały od ideału. Rozproszenie przestrzeni tarczy było zdecydowanie zbyt duże. Zabolało. Zabolało tym bardziej, że jak dotąd zarówno nad klasycznymi, pełnowymiarowymi P M-ami, jak nad Glockiem osiemnaście C, bardzo przecież podobnym do testowanej konwersji, udawało nam się nieźle zapanować, a rezultaty strzelań, no jeśli nie napawały dumą, to przynajmniej niejakim zadowoleniem. A tutaj sami widzieliście. Postanowiliśmy popracować nieco, potestować różne postawy, różne chwyty broni, aby opracować kombinację optymalną dla pracy z Glockiem wyposażonym w magiczną konwersję. Pod nóż poszła postawa frontalna, półfrontalna, chwyt clamshell i chwyt klasyczny, bojowy kciuk na kciuk.
Wylądowaliśmy z hybrydą, złożeniem postawy półfrontalnej, wszelako z masą ciała przesuniętą wyraźnie ku przodowi, bardziej niż to się czyni podczas pracy z klasycznym P M-em oraz chwytem clamshell w bardzo nieortodoksyjnej postaci, takiej, w której kciuki przylegają do górnej linii szkieletu broni i naciskają broń dość mocno pod kątem czterdziestu pięciu stopni do środka i do dołu. Taki chwyt pozwalał lepiej skompensować podrzut Glocka wyraźnie cierpiącego na A D H D. Wyniki poprawiły się, a nasza samoocena wróciła do poprzedniego poziomu. Jak to wyglądało w praktyce? Zobaczcie sami na filmie krótkim, krótkim, bo Glock nieco nadmiernie aktywny wypluwał z siebie pięćdziesiąt pestek w ciągu około dwóch sekund. Postawa optymalna do pracy z Glockiem w wersji full auto niewiele różni się od klasycznej postawy półfrontalnej. Noga słabsza w przodzie, to jakie pół kroku, stopy nieco ku środkowi, kolana ugięte, pośladki trochę do tyłu. Jedyna poważna, fundamentalna różnica jest taka, że ciężar ciała spoczywa nieco dalej ku przodowi, nawet bardziej niż w przypadku pracy z klasycznym pistoletem maszynowym. Pośród wszystkich konwersji, które pozwalają wygodnie uchwycić Glocka, trzymać go z gruba tak jak pistolet maszynowy, szczególne znaczenie na współczesnym rynku odgrywa rodzina Roni. Produkt izraelskiej firmy C A A. Oto ich flagowiec, najnowszy wariant Micro Roni. Polimerowe cudo ze składaną kolbą, trzema szynami montażowymi na górnej i na bocznych powierzchniach konwersji. Rzecz wygodna, piękna. To mój własny egzemplarz. Dostałem go od moich synów, także instruktorów z branży, młodszych zatem kolegów. Często nim się bawię. Do dalszych testów z Glockiem i magiczną kostką jednak postanowiliśmy użyć innego sprzętu. Dlaczego? Ano dlatego, że problem przeładowania, główną bolączkę wszystkich tego rodzaju konwersji rozwiązano przez aplikację no, takiej właśnie kozackiej nakładki. Owa część polimerowa nakładana na tył zamka naszego Glocka. Tą oto dziurką wychodzi sobie szczerbinka. Te wąsiki służą do przeładowania. No, wszystko fajnie. Ta nakładka jednakowoż ma dwa boczki. Jak to z boczkami bywa? Lewy i prawy. I oba wypadają dokładnie tam, gdzie przechodzi O, w tej właśnie osi sworzeń, bolec selektora ognia magicznej kostki. Następuje konflikt, trzeba było rzecz przewiercić, podborować. Nie każdy lubi takie zajęcia praktyczno-techniczne i każdy lubi osłabiać nieco zapewne konstrukcję drogiej, wypasionej konwersji poprzez borowanie. A zatem zwróciliśmy się do innego produktu, chyba głównego konkurenta Roni, także izraelskiej konwersji produkowanej przez koncern F A B Defense, czyli K P O S-a Scout. Z pozoru taki sam, składana kolba, czarny, podobny. Trzy szyny montażowe tutaj już z latarką, laserem, kolimatorem, czym tam jeszcze innym, ale jednak nieco inna to sprawa. Po pierwsze, konstrukcja jest hybrydowa, polimerowo-metalowa. Górna część, szyna, jest wykonana z aluminium. Może takie złudzenie, przewidzenie, ale jak pracuję jedną i drugą konwersją, to mam wrażenie, że ta K P O S jest nieco bardziej sztywna. Przy pracy w trybie samoczynnym, przy pracy z ogniem maszynowym, taka sztywność może być pewną zaletą. Powtórę, przeładowanie w tej konwersji rozwiązano dźwigienką, którą dobrze znają miłośnicy M cztery, lecz pozwala pozostawić z tyłu konwersji sporo miejsca na magiczną kostkę, na sworznie, na bolce. Nic tam z niczym nie koliduje, niczego nie trzeba przerabiać. A więc K P O S został wybrany do dalszych testów. Jak go użyć? Po pierwsze, należy nacisnąć przycisk, tutaj ulokowany, zwalniacza tylnej części konwersji. No i pociągnąć do tyłu rączkę. Rzecz się otworzyła. Następnie sprawdzoną, bezpieczną broń, zrobiłem to wcześniej przed e, nagraniem, a więc nie ma strachu, umieszczamy w tej oto luce. Staramy się wyrównać oś broni z osią konwersji, a następnie pistolet przesuwamy ku przodowi. Już jest tam, gdzie być powinien. Na koniec dopychamy tylną część konwersji energicznym ruchem, aż usłyszymy klik. Zapadły zapadki, rzecz się zablokowała. Jest gotowa do pracy. No prawie, bo jeszcze nie ma w niej magazynka oraz nie ma jakiego postronka, powrózła, które zawsze warto sobie umieścić, aby można było przewiesić konwersję przez kark, ramię i wycinać z nią chołupce, wywijać koziołki.
Było nieźle, ale może być i jeszcze lepiej. Spróbujmy umieścić Glocka w konwersję, która uczyni z tej platformy, no, prawie dobry, prawie rasowy pistolet maszynowy. Niestety Micro Roni nie nadaje się tego celu, ponieważ magiczna kostka e, zainstalowana w miejsce płytki oporowej nie mieści się w tej powszechnie używanej konwersji. Ale fabowski K P O S już całkiem nieźle do tej funkcji się nadaje.
A nadto jest zbudowany z polimeru i z metalu, z aluminium. Jest to konstrukcja hybrydowa, bardziej sztywna, pewno jako P M sprawdzi się lepiej. Wystarczy broń umieścić w szynach konwersji, wcisnąć, uderzyć i gotowe. Możemy prowadzić ogień z takiego prawie, prawie rasowego pistoletu maszynowego. Jak będzie, okaże się. No dobra, strzelałem z dystansu minimalnego, pięć metrów, żeby ładnie wyszło na filmie. Ale nawet jak na tak bliski dystans i tak skupienie doskonałe, dziura w dziurę. Aplikacja platformy F A B K P O S poprawiła jakość wyników. Teraz nie tylko strzela się przyjemnie, ale także celnie, skutecznie.
Żadna to nowość, żadne odkrycie. Jak pracujemy w trybie automatycznym, samoczynnym, to nam kulki zużywają się aż furczy. W związku z tym warto użyć jakiegoś pojemnego magazynka. To może być klasyczny glokowski magazynek jedno ze stopką. Zależnie od siły woli i kciuka, poziom desperacji, dwadzieścia parę sztuk naboi do środka wlezie. Możemy użyć magazynka glokowskiego przedłużonego także stopką, trzydzieści parę sztuk kulek do środka wejdzie jak nic. Albo możemy no, zaszaleć i pobawić się magazynkiem na pięćdziesiąt albo i sto, wtedy taka podwójna konstrukcja nas czeka amunicji. Ten akurat egzemplarz kupiłem z duszą na ramieniu, bo drogi był, to produkt koreański. Myślałem, będzie się cięło, będą kłopoty, ale nie. Na początku faktycznie parę zacięć, a potem wszystko się wyślizgało, wyrobiło i magazynek działa jak złoto. Co więcej, ma bardzo wygodną rączkę, taki pazurek podwójny. Wystarczy go ku górze pociągnąć, a mm, kulki wpadają same, nie trzeba używać siły, nie trzeba niczego naciskać, przyciskać. Bierzemy sobie nabój, wrzucamy i siedzi. Puszczamy, jest na miejscu. Znów do góry pazurek, kolejna sztuka amunicji, pyk, gotowe. I tak od pierwszego do pięćdziesiątego razu, bez większych problemów, bez wysiłku. No teraz to zabawa gwarantowana.
Dzięki magicznej kostce Glock oczywiście stał się magiczny, ale wciąż nie jest to ani kwiat paproci, ani nawet zwyczajny jednorożec. Coś, o czym słyszeliśmy i owszem, ale nigdy nie widzieliśmy i nigdy nie zobaczymy. Bo spotkanie z Glockiem w konwersji full auto jest jak najbardziej możliwe. Za granicą, w dowolnym kraju o liberalnych przepisach dotyczących modyfikacji broni palnej, ale i w Polsce. Na strzelnicy, która ma stosowne uprawnienia i zarejestrowała taką broń jako pistolet automatyczny, samoczynny, wcześniej nabywszy go w jednej z rusznikarni posiadających stosowną koncesję Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. A więc spotkanie na legalu, w realu jest możliwe. A skoro tak, to warto spytać, czy w ogóle trening taką konwersją ma sens? Czy warto? Otóż to zależy. Zależy od tego, po co nam broń i po co nam kompetencje w posługiwaniu się bronią. Jak jesteśmy strzelcem stricte bojowym, mamy broń i uczymy się posługiwać tylko i wyłącznie do boju, to tego rodzaju konwersja, trening z taką konwersją są nam zbędne. Oczywiście w bardzo wąskiej klasie sytuacji, w niszy niż, niewielka masa, niewielki rozmiar Glocka połączony z ogromną szybkostrzelnością tysiąc dwieście do tysiąc trzysta strzałów na minutę, którą gwarantuje nam magiczna kostka, mogą okazać się niebagatelną zaletą. Ale to bardzo rzadkie sytuacje i raczej z talerzyka służb specjalnych niźli strzelectwa obronnego na rynku cywilnym. Do tego w takiej roli znakomicie lepiej sprawdzi się wyjęty prosto z pudełka Glock osiemnaście, najchętniej w wersji osiemnaście C z kompensatorem podrzutu. Generalnie kompensatorów nie lubię, bo brudzą, bo hałasują, dowożą mniej niż zwykliśmy sądzić, ale akurat na osiemnastce te parę szczelinek, szparek, dziurek robi swoją robotę. Znakomitą większość zadań stojących przed P M-em zrealizujemy lepiej, sprawniej, za pomocą pełnowymiarowej konstrukcji, bardziej ergonomicznej, o niższej szybkostrzelności, a jak taką bronią mamy pracować, to i taką powinniśmy ćwiczyć. Ale przecie strzelectwo to nie tylko walka bronią palną, to głównie, a dla większości strzelców jedynie rekreacja, rozrywka, zabawa. Coś, od czego do realnej walki równie blisko jak od sportowego rzutu oszczepem do polowania na niedźwiedzia bardzo daleko. A do takich właśnie ludycznych, rozrywkowych funkcji Glock z magiczną kostką nadaje się znakomicie.
Wykorzystanie tego typu konwersji to bardziej fun, rozrywka, niźli praktyczne, taktyczne zastosowanie.
No ale jak się bawić, to na całego. Najlepiej z latarką, laserem, kolimatorem, no i oczywiście najważniejsze magazynkiem pięćdziesięcionabojowym. Można natomiast nadać temu delikatny, praktyczny wymiar, jeżeli wyobrazimy sobie, że przed nami tłoczą się masy zombie.
O magicznej kostce i Glocku, co pruł seriami, to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za cierpliwość, zapraszam na nasz kanał na YouTube, no i do Self Protection Shooting Academy. Tutaj, na strzelnicach sekcji strzeleckiej C W K S Legia Warszawa, no akurat z prezentowanej konwersji nie postrzelamy, ale w zamian będziemy mogli porobić mnóstwo innych, nie mniej, a może i bardziej interesujących rzeczy.